Odrobina reptiliańskiej czarnej magii, zwanej fizyką, w szczególności dla tych, którzy mieszkają na Katalonii. To jest plastik, woreczek po chlebie. Plastik podpalamy zapalniczką i plastik podpalony zapalniczką pali się tak. Pięknie się pali, dymi i tak dalej. Dobrze. Zakończyliśmy pokaz, jak pali się plastik, bo tu się 4 dwutlenki węgla wyprodukowały, już z 16 białych niedźwiedzi umarło i Greta się zakrzyczy na śmierć. A teraz coś magicznego. Jest zimno. Do takiego samego plastiku nabierzemy śniegu. Zimno? Nabraliśmy śniegu. Śnieg, wzór chemiczny H2O, czyli woda. Może się nie zamoczyła. I co się dzieje teraz? Większy płomień ustawię. Widzicie? Nie pali się. Nie pali się. Plastik się nie pali. Powinien już się zapalić, nie? Nie pali się. Nie pali się. Nie pali się. Dlaczego się nie pali? Ano dlatego, że wystąpiło takie zjawisko jak pojemność cieplna albo bezwładność cieplna. Woda ma gigantyczną bezwładność cieplną. Bardzo mocno, bardzo dużą ilość ciepła jest w stanie wchłonąć i ponieważ wchłaniał ten śnieg ciepło z płomienia, to nie doszło do zapalenia woreczka. A teraz zobaczymy to na samym śniegu.
Widzicie? Nie roztapia się. On troszeczkę zmienia kształt, delikatnie się nadtapia, ale o, pokrywa się trochę nawet sadzą, którą widzieliśmy na pięknym filmiku. Się trochę zabrudził. Właśnie dlatego, że struktura śniegu wchłania w siebie wodę, która powstała z roztopienia tej warstwy zewnętrznej. Struktura śniegu, śnieg można porównać do węgla, tak jak lód do diamentu. To są różne jakby formy tego samego, w przypadku węgla pierwiastka, w przypadku wody związku chemicznego. I oprócz tego, że bezwładność cieplna, pojemność cieplna wody jest bardzo duża, to w tym przypadku mamy również do czynienia z pojemnością struktury, bo struktura śniegu jest taka jak struktura węgla. To jest luźno zazębione ze sobą kryształki tworzące superstrukturę, czyli większą strukturę. Natomiast lód z kolei jest kryształem innego rodzaju, bardzo często monokryształem po całej tafli, dopóki nie zacznie się rozpadać. I on ma jeszcze większą bezwładność cieplną, ponieważ wiązania międzykrystaliczne jeszcze więcej pochłaniają tego ciepła niż zwykła woda w stanie ciekłym, czy też luźna konformacja kryształków pojedynczych, jakimi są śnieżynki. Także tu nie ma żadnego chemitrails, nie ma żadnej reptiliańskiej magii. To jest po prostu zwykła fizyka na poziomie szkoły podstawowej.